Łatwiej jest ludzi okłamać i oszukać, niż uświadomić ich, obudzić z tej iluzji, że są okłamywani i oszukiwani. A ci, którzy to mówią, są traktowani jako głupcy, wrogowie systemu, ktoś, kto tworzy teorie spiskowe. Przecież wszystko jest jasne. Wszystko zostało opisane w księgach, pokazane w telewizji, więc po co drążyć temat? A co jeśli to wszystko jest mistyfikacja? Aby trzymać was w więzieniu bez krat, w waszych umysłach i wyobrażeniowości na temat tego, kim jesteście, gdzie jesteście i po co tu jesteście. Ale owszem, możecie uciekać swoimi marzeniami w bezkres tak zwanego kosmosu. Tak jak nakarmili was tym konstruktem. Dzięki tym zabiegom propagandy, manipulacji, tej całej mistyfikacji ma u was zaistnieć poczucie pewności i spokoju, czyli otępienie waszej uwagi i przytomności, że jesteście w więzieniu bez